No i mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jest jedenastego stycznia. Sprzęt stoi od osiemnastego grudnia, więc to jest niecały miesiąc. Jestem prawie pewien, że jak będę go próbował zapalić, to nawet zaskoczy, ale będzie kaprysił i zdechnie, więc bez dodania gazu raczej się nie obędzie. Inauguracja sezonu jest przebieg sto dziewięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt sześć, akumulator żyje, pompa nawet żyje. No to trochę gazu damy. No, nadspodziewanie dobrze. Jeden stopień. No, gubi tam któryś cylinder na zimno, zapłony. Ale chodzi.